Siema, siema, lecimy z kolejnym materiałem. Ostatnie szlify. No może nie szlify, bardziej wypłukanie glikogenu. To jest to, o czym Wam mówiłem. Będę pokazywał mniej więcej po jednym ćwiczeniu, co będę wykonywał i jak to będzie wyglądać. A takich serii w jednym ćwiczeniu będzie pięć serii. Powtórzeń od dwudziestu do trzydziestu z zapasem. Dosłownie, żeby wypłukać glikogen na lekkich ciężarach, żeby wypompować już te resztki glikogenu, które zostały tam przez trzy dni. I dzisiaj będą to plecy, pięć ćwiczeń, na każde ćwiczenie po pięć serii, po dwadzieścia trzydzieści powtórzeń. I po plecach od razu zrobimy sobie dwugłowe uda. Tak samo pięć ćwiczeń, po pięć serii i po dwadzieścia trzydzieści powtórzeń z zapasem. Jutro będzie klatka. Aha, dzisiaj jeszcze przy plecach i nogach brzuch. Na brzuch cztery ćwiczenia, po dwadzieścia trzydzieści powtórzeń. Ja już jestem zmęczony. Już, y, jest godzina ósma, a wypiłem trzy i pół litra wody. trzy i pół litra wody. Nie mam ochoty w ogóle rozmawiać, ale w tym materiale pokażę po prostu Wam dzisiejszy dzień, jutrzejszy dzień w tym materiale, a w środę zobaczę, bo w środę to będą tylko łapy i tak sa-, taka sama zasada, pięć, y, po cztery ćwiczenia na każdą głowę, na tricepsa, na bicepsa, po dwadzieścia trzydzieści powtórzeń i tak samo po pięć serii. Dobra, to co? Będziemy pokazywać każde ćwiczenie, które będę wykonał na plecy i na nogi. Będą po prostu przebitki. A ty, żeby być na bieżąco i zobaczyć relację z zawodów W N B F, to zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentuj, czy się materiały podobają i czy jesteś ze mną w tych przygotowaniach. To jest ten moment, gdzie brak energii. Dlatego wesprzyj ten kanał i zostaw łapkę w górę, jeśli jesteś ze mną. Dobra, robimy.
A jeszcze jedzenie, tak jak wspominałem wcześniej, od dzisiaj dwieście pięćdziesiąt gram kurczaka razy pięć. pięć takich posiłków w poniedziałek, wtorek, środa. I do każdego posiłku po pięć gram oleju lnianego i w te trzy dni dziennie po piętnaście gram soli. Wiecie, jakie to jest słone? Ale tak trzeba. Są teorie, że tak się nie powinno robić. Są teorie, że tak się powinno robić. U mnie się to sprawdziło poprzednim razem. I w tych trzech dniach duża ilość wody, około osiem litrów. I w czwartek, piątek również będzie duża ilość wody, ale sól już ograniczona, powiedzmy do dwóch trzech gram, bo soli nie rezygnujemy, tylko zostawiamy minimalną ilość, żeby była, bo bez soli nie będzie pompy. Więc y, tylko w te trzy dni, w poniedziałek, wtorek, środa zwiększamy sól. No i co? Jedzenie takie jałowe. Sam kurczak, dwieście pięćdziesiąt gram. Kilo dwieście pięćdziesiąt gram. Kilo dwieście pięćdziesiąt dziennie kurczaka. To lepiej by wyszło, jakbym chodził gdzieś kurczaki łapać i całego kurczaka jadł.
This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody.
Już czuję się jak flak, już jestem wypompowany, a to jest dopiero poniedziałek. Piąte ćwiczenie na plecy wąskim do klatki. I jeszcze dodatkowe szóste ćwiczenie na prostowniki sobie zrobimy. I co? Potem nogi. Nogi, dwójeczki. A jeśli dotrwałeś do tego momentu i chcesz mnie wesprzeć, to zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentuj, czy jesteś ze mną.
I już plecy ostatni raz mamy zrobione i już do samych zawodów nie robimy w ogóle pleców. Tyle, ile się udało zrobić, to zrobiliśmy. Już więcej nie da rady poprawić. Glikogen z pleców, mam nadzieję, wypukany. Czyli jak zaczniemy ładowanie, mam nadzieję, że bardzo dobrze wejdą tam węglowodany, które zaczniemy ładować od czwartku. A teraz przechodzimy do dwójek, czyli cztery ćwiczenia na dwójki. I to też będzie ostatni trening na dwójki. Trzeba być twardy. I jesteśmy już po treningu pleców, nóg i brzucha. Każdego ćwiczenia po pięć serii od dwudziestu do trzydziestu powtórzeń. Starałem się tak dwadzieścia pięć, żeby było minimum powtórzeń. Przerwy indywidualne, po prostu żeby odpocząć i kolejna seria na lekkich ciężarach, po prostu żeby wypłukać ten glikogen na zerowych węglowodanach. I teraz wjeżdża drugi posiłek. Zobaczcie, ile kurczaka. dwieście pięćdziesiąt gram kurczaka, sto gram, gramów brokułu. I solimy to oczywiście, zaraz podgrzejemy. I na ten moment mamy godzinę już dwunastą, wypiłem pięć i pół litra wody. Minimum osiem litrów wody od dzisiaj piję i piętnaście gram soli. Yy, I co? Ja idę sobie podgrzewać, a my widzimy się w drugim dniu wypłukaniu glikogenu.
Lecimy z drugim dniem wypompowania glikogenu. Jestem już totalnie wyczerpany. Dzisiaj będzie klatka, barki i chyba łydki jeszcze. Już nie pamiętam. Ale to w materiale będziecie widzieć, co będę dzisiaj robił. Oczywiście cytrulina, kreatyna, A K G, beta-alanina, E A A pomaga mi w tych przygotowaniach. Oczywiście z moim kodem mlodyninja macie jeszcze taniej na K F D. Ja tylko to dopiję. Wczoraj mi się udało prawie dziesięć litrów wody wypić, a mało tego, nie dość, że wypiłem te litry wody, to jak możecie zobaczyć, waga jest taka sama, jak była wczoraj. siedemdziesiąt jeden osiemset. To jest ciekawe, przy tylu picia wody. Ale chodzę sikać do toalety co chwilę. Więc y, tu wypiję, tu wydalę. Ja się boję, jaka waga pokaże mi na zawodach. Ja się boję, że mi pokaże sześćdziesiąt parę kilo i jak kogucik wyskoczę. Ja zabieram się za wypicie tego i pójdziemy pompować. A mi się tak nie chce, a trzeba. Na klatkę będzie inaczej niż na plecy, bo będą to tylko cztery ćwiczenia po pięć serii i taka sama zasada od dwudziestu do trzydziestu powtórzeń z zapasem. Barki po dwa ćwiczenia na każdą głowę, tak samo po pięć serii, po dwadzieścia trzydzieści powtórzeń i na samym końcu łydki, cztery ćwiczenia i taka sama liczba powtórzeń, wszystko z zapasem. Ale co z tego, że jest zapas, jak tej energii nie ma bez tych węgli? To co? Zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentuj, czy jesteś ze mną w tych przygotowaniach, bo zostało pięć dni. Tylko pięć dni, rozumiecie? Pokażmy siłę Team Ninja. Idziemy. Yy, na barki jednak będę robił po trzy serie. Trzy serie. Tylko na klatę będę robił po pięć serii i na łydki pięć serii, a na każdą głowę barków po dwa ćwiczenia w trzech seriach.
I jak mogliście zobaczyć, jak wygląda u mnie wypłukanie glikogenu na praktycznie zerowych węglowodanach, tylko pięć razy dwieście pięćdziesiąt gram kurczaka i do każdego posiłku po sto gram broku. Więc, y, nie ma powera, nie ma mocy, nie ma siły, to chodzi o wypompowanie, delikatna pompka na miarę dużych ilościach powtórzeń, dużo serii, y, czasochłonny taki trening. I co? Jutro środa, jutro będą tylko łapy i brzuch. I oszczędzę wam, y, tego, bo każdy wie, jak łapy wyglądają. Pokazałem wam w poniedziałek, wtorek jak wygląda wypłukanie glikogenu i w środę będzie to samo. Duża ilość wody, osiemdziesiąt litrów po piętnaście gram soli dziennie. No i te posiłki z dwieście pięćdziesiąt gram kurczaka razy pięć ze stu gram broku. I w środę będzie fajnie, bo będzie troszkę krótszy trening, bo tylko same łapy i brzuch. Ale jak mogliście zobaczyć, jak wyglądają u mnie plecy, nogi, klatka, Łydki, wypompowanie. No i mniej więcej podobnie będą też wyglądały łapy. Jutro od razu po treningu łap jedziemy, ale to już będzie osobny materiał z relacji zawodów W N B F Sopot, które będą dwudziestego czwartego sierpnia w tą niedzielę. Więc żeby nie przegapić, to zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentuj, czy jesteś ze mną w tych przygotowaniach. I widzimy się już w relacji po zawodach. Ciekawe z jakim miejscem, a ty szefowa jak uważasz?
No z pierwszym.
Fajnie by było taką wisienkę zrobić, żeby pierwsze miejsce było, bo naprawdę przyłożyłem się do tych zawodów. Też ciekaw jestem, jaka waga pokaże, bo dzisiaj na czczo było siedemdziesiąt jeden osiemset, a już drugi dzień staram się bardzo dużą ilość wody pić, osiem do dziesięć litrów, więc jak odstawię tą wodę, wiadomo, jeszcze ładowanie węglami przyjdzie od czwartku, to ta waga może podskoczyć, ale odstawienie wody może spowodować, że te kilo jeszcze może w dół pójść, może, a nie musi. Więc sam ciekaw jestem, jaka waga pokaże. Ważne, żeby było nabicie, docięta forma i wyżyłowana. Boję się trochę tych zawodów, bo trzecie miejsce już było, drugie już było, więc fajnie by było, jakby było najwyższe miejsce. Ale to jak będzie nawet drugie, trzecie czy piąte, to ważne, że zrobiłem życiową formę. I jeśli podobają się materiały i chcesz ze mną być na bieżąco, tak jak wspomniałem, zostaw subskrypcję, łapkę, bo to nic nie kosztuje, a wspieracie ten kanał, by mógł się jeszcze bardziej rozwijać i nagrywać materiały dla Was.
Oczywiście jedziemy z zamiarem zdobycia pierwszego miejsca.
A ja mam jeszcze większą motywację, bo jedyną główną nagrodą, jaką będę miał, to grill od szefowej. Taka nagroda z tych zawodów. Więc yy,
Zawsze coś.
zawsze coś. Nie wiem jak reszta zawodników, ale ja przynajmniej mam o jaką nagrodę walczyć. Także pozdrawiamy i widzimy się już w relacji z zawodów W N B F Sopot. Trzymajcie kciuki.